No hello, tutaj Purpose, witam w kolejnym odcinku z Udzielasz się, Nagrywasz. I są ze mną po kolei Dudi
Witam, witam.
i TheKever Gaming.
Siemka.
O, tym razem zareagował szybciej, bo nagrywamy to drugi raz, przyznam wam się bez bicia i bo mieliśmy małe problemy techniczne. Jak widzicie, tak, nagrywamy dalej na tym samym serwerze, czyli na brodaci.net. Ale to nie jest, od razu powtarzam, nie jest oficjalne otwarcie serwera. Jeszcze nie. Ciągle mamy problemy techniczne, także ciągle serwer jest w fazie beta, w fazie testów. Więc tak, są lagi. Tak, są bugi. Nie odkryjecie Ameryki, pisząc tego na czacie. Dobrze mówię? Nie, bo dzisiaj już
Oczywiście, że tak.
Racja.
rozdawałem nagrody dzisiaj już na czacie za Złoty Internet Explorer za reakcję, bo wchodzi ktoś i lagi są! No shit, Sherlock! No ale dobra. Co budujecie, chłopaki?
Ja buduję.
Ja buduję domek.
A.
Sorry, szybciej. Ja buduję
No a ty... <laughs> Kościół, tak. Kever buduje kościół. Kościółek, co prawda no, kościół, bo to tak... To chyba jedna z wież kościoła, nie?
To jest będzie wejście, wiesz?
Aha, nie, bo takie malutkie to dosyć. O, widzę, że Dudi to jakieś kombinacje odstawia, więc już coś przygotowywał się do odcinka, znaczy.
A,
Bawiłem się ostatnio, tak, no średnio.
Info dla wszystkich, którzy brali udział już w tej serii. Główki i przydział do tej wioski dostaniecie, jak już serwer oficjalnie ruszy. Ja was serdecznie błagam, przestańcie mnie o tym spamić. Ja pamiętam, ale serwer jeszcze nie działa oficjalnie, tu się wszystko jeszcze może zmienić. Znaczy mapa, działki i VIPy na pewno już się nie zmieni. Ale cała reszta to może się tu jeszcze mnóstwo rzeczy zmienić. Na przykład teraz zastanawiamy się, czy... Znaczy zastanawiamy się, na pewno to zrobimy. Kolejny test to będzie usunięcie na jeden dzień NPC-ów. Bo się zaraz może okazać, że te NPC-ty tworzą te lagi. No ale mówię, to jest, serwer jest w fazie testów i jak ktoś tego nie rozumie, to serdecznie proszę o opuszczenie serwera i powrót, kiedy serwer już zostanie oficjalnie otwarty. Badumc.
Do widzenia.
No tak. Tutaj chłopaki, ja chyba nie muszę dzisiaj nic pomagać w ogóle. Mam serdeczną prośbę do kolejnych osób, a właśnie, kolejne osoby to będą... Ja nie chcę mówić w tym momencie, jednak stwierdziłem, że lepiej jest, kiedy odzywam się do kogoś już tak bezpośrednio przed filmem, przed nagraniem. Także wypatrujcie wiadomości od Purposa. Słucham?
nawet w grze.
Nawet w grze, tak, bo na przykład Kevera zaprosiłem w grze na serwerze. I mam nadzieję, że kolejna osoba, którą wybiorę, coś zrobi z bramą. Bo to, co w tym momencie jest, no tak nie może zostać. <laughs>
Tak średnio powiedział.
No. Wow, co ty kombinujesz tutaj, Dudi? Bo on widzę jakieś wyjątkowo nie taką...
Dziwne rzeczy.
No dziwne rzeczy robi, o właśnie, wyjątkowo nie... Ja zaraz znajdę na to słowo. Zaraz znajdę na to słowo. Wyjątkowo nie...
Nienaturalne?
Nie regular, no nie regular, common. Jak jest po polsku słowo common, regular?
Szybko. Nie, czekaj, common nie, czekaj, plan, nie.
Nie, common to jest szybciej, ale common to jest takie wyjątkowo niepopularnego coś buduje.
No.
O, nie. Dobra, bo zgubiłem słowo i wychodzę na debila teraz. <laughs> No dobra.
Oj tam.
Tak, Dudi, ty też to nagrywasz, dobrze to ja zrozumiałem?
Tak.
A ty masz swój kanał?
No mam.
No to potem mi podasz i podam w opisie link. Kewer, to jest taka twoja nazwa by brzmiała, że też coś tam nagrywasz.
To są dopiero w planie. Będę budował, może kiedyś będę nagrywał tak.
No rozumiem. No to na razie podamy tylko kanał Dudiego. Ale w ogóle ładne rzeczy tu się pobudowały wokół wioski. Naprawdę niektóre domki są zacne.
Chciałem powiedzieć, czy ja ominąłem jakiś odcinek, a potem patrzę, że to jest za granicą.
No na przykład to jest bardzo, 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 bardzo ładne.
To obok
To jest bardzo, bardzo, bardzo nieładne. Tutaj ten domek jest, wow, też na wypasie, też jest bardzo ładny. No tutaj też jest nie najgorzej, chociaż jeszcze zdecydowanie nieskończony. Ten, no jest na razie taki średni. No ten jest śliczny. Tutaj też z tego co widzę zaczyna się budować coś fajnego. No, podoba mi się to. Bardzo mi się to podoba, że się zaczynacie budować wokół wioski i stworzymy miasto. Ten wiatrak tutaj na górce też jest fajny. Bo wiecie, można na przykład kiedyś połączyć to i na przykład będzie taki wielki spawn. Chociaż nie, wolałbym, żeby spawn nie był taki wielki, jednak tutaj wolę. Tutaj też naprawdę ładny domek. Nie no, fajnie, fajnie, podoba mi się. Ale idę patrzeć, co tam chłopaki wywijają.
O, na razie tak malutko się robi.
No coś wywijają tu.
Słabo.
u mnie powoli do celu.
No dobra, czekam. Chyba was goni ten. Aha, ale macie game mode, także spoko. <laughs>
A co nas goni?
No, jakiś szkieleton tutaj za kewerem stoi.
Lel.
Przygląda się jego pracy.
A kitek.
Tik, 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 tik. No i co ja mam tu robić? Zazwyczaj przynajmniej jest jedna osoba, chociaż jedna osoba, która tak średnio buduje i mogę pomagać, a...
Ja się to strasznie denerwuję.
Ja nie buduję za.
Denerwujesz się? A czym ty się denerwujesz, chłopie?
Tak.
Złość piękności szkodzi i denerwowanie tym bardziej. Tutaj mam ci tutaj uzupełnić ten, no, ziemią, żeby tak nie odstawało do góry?
No.
Aha.
Nie, mówię do Dudiego w tym momencie.
U mnie to...
No, można.
Czy tak nie chcesz tak?
Może być. Potem się to zmieni jak coś.
<laughs> No dobra, to ci zostawię, jak ty to inaczej chcesz, to ten. A tobie dobra, tutaj zrobię, bo widzę, że tobie to w ogóle domek wisi w powietrzu.
Kościół.
A, kościół.
<laughs>
Więc...
Dobra. Coś tu kombinujemy. Fajnie mieć game moda od czasu do czasu, bo sobie można popływać pod wodą za free. Za free mówię, czyli nie umierając. Dobra.
No.
Dobra.
To wejście chyba średnio wyjdzie.
Dudi, ty planowałeś, co będziesz budował?
Ja szczerze mówiąc, miałem takie... Znaczy...
Wygląda, jakby planował, bo buduje całkiem, całkiem.
Nie planowałem <laughs> właśnie.
No to proszę, mamy naturalny talent.
Co? Właściwie nie talent, tylko robiłem podobny domek i teraz inaczej go robię, znaczy podobne ściany robię.
Aha. Rozumiem.
Ja 5 minut przed nagrywaniem się zdecydowałem, że zbuduję kościół.
Bo tak, bo nagrywamy to w niedzielę i stwierdził, że skoro jest niedziela, to wybuduje kościół.
Nie miałem pomysłu, a nie chciałem domku budować, bo to trochę nieoryginalne.
Jestem nieoryginalny.
Dudi buduje domek, a ty mu mówisz, że to nieoryginalne.
Właśnie.
No wiesz co, ale świnia.
Lat to takich wiele.
Dobra. No już masz tutaj, tylko to jeszcze trzeba uzupełnić tutaj. O, tu, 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 to, tu, to, tu. Mówiłem, że znajdę.
<laughs>
Dobra, mam ci wypełnić podłogę w tym kościółku jakimś drewnem, czy nie?
Możesz... Czekaj, zaraz ci zrobię. Pokażę ci jak... Jak jest glina po angielsku? Clay.
Klej.
Clay, clay. Tutaj taki pasek czerwoną gliną masz do końca, a tu reszta żółtą.
Gliną?
Jak możesz.
Jakie kombinacje alpejskie. Czyli set 159 na 14. A reszta żółtą gliną, tak?
Tak.
159 na 4.
Oj, znowu się trzeba zalogować.
Minie.
Ale nie musisz się przelogowywać, w sensie wychodzić z gry, tylko...
Wiem, wiem. Zalogowałem się po prostu z powrotem.
Aha. No dobra, no to zrobiłem ci tak, jak chciałeś.
Dzięki. Dobra, więcej nic nie musisz robić.
A tobie, Dudi? Jaką podłogę? A nie, bo ty na razie masz niewyrównane, to nawet nie wiem, gdzie ci tej podłogi.
Nie, to będzie taka... Nie będzie krata <laughs> taka. Jeśli wiesz, o co chodzi.
Szkocka?
Krata?
No, tak.
Aha, na zmianę.
Mhm.
Oj, to tego się tak łatwo nie da zrobić tym.
Właśnie.
No czym? Jezus, dzisiaj mi słów brakuje, jakiś zmęczony chyba jestem.
World Guardem. No nie, Jezus, World, Jezus.
World editem.
<laughs>
Dokładnie tak. To tu, to tu, to tam mówiłem, że znajdę. <laughs> O, tutaj kolejny ładny domek. Zobaczcie, no wszystko to, co się buduje. Ja pierniczę, jakieś śliczne domki się tu budują pod naszą wiochą. Tutaj ktoś nastawiał jakiś, kurde, słupków i nie kończy. No dobra.
Tu włas? Włas.
Włas, kapusta i kwas.
<laughs> Taki żarcik sceniczny. Co tam opowiadajcie, chłopaki? Jak ten, no przyznajcie, że już się troszeczkę zmniejszyły lagi i generalnie bugi na serwerze od kiedy był.
Tak.
No, od początku wiele razy.
No, bo na początku był totalny dramat, a teraz już to zaczynamy powolutku, powolutku tutaj ogarniać. Znaczy Crysis to zaczyna ogarniać i serdeczny buziak w tyłeczek dla Crysiska za to, że tutaj te lagi nam ogarnął.
Jest znośnie.
No w tym momencie jest znośnie, ale my chcemy, żeby było idealnie.
No.
Oj, będzie.
A to jest kwestia czasu i troszeczkę, wiecie, no troszeczkę...
Cierpliwości trzeba mieć.
Dokładnie tak.
Mi się ręka trzęsie.
No spokojnie, przecież tu się nic nie dzieje, ale naprawdę ładny domek budujesz, to już będzie wow, takie coś. Coś takiego wow.
Chirurgiem bym mu nie mógł być.
No to sobie teraz pograj w tą grę, tą wiesz co, no to co nam nagrywają, co serce się wyciąga i takie tam.
Oj, nie, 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 nie.
Ja nawet nie pamiętam, jak ona się nagrywa, bo jakoś, no może w zasadzie na drugi kanał może ją nagram?
Straszne.
Ja bym nie mógł takiej gry nagrać. Na przykład.
W ogóle następny challenge, który nagram na kanał, to albo mnie normalnie znienawidzą ludzie i odsubskrybują wszystkie te 90 tysięcy, co jest na tym kanale, albo to będzie hicior.
A co zamierzasz nagrać?
Oj, nie mogę ci powiedzieć, ale to będzie po prostu...
A, w sumie.
Huh. Ja się już tego challenge'a boję, o tak. To może nawet nie będzie challenge, a to będzie, znaczy to będzie challenge pomieszany z testem. Nieważne, zobaczycie zresztą. To będzie okropne.
Już się boję.
Okropne.
Tak.
O nie. Różne rzeczy się nasuwają na myśl.
Zobaczycie, zobaczycie, nie będę zdradzał, ale no mam nadzieję, że całkiem niedługo, myślę, że w przeciągu tygodnia postaram się to nagrać i zmontować i będzie git. Ale zobaczymy. Bo niestety na tamten kanał to troszeczkę dłużej zajmuje nagranie, montaż, przygotowanie, bo trzeba poprzenosić lampy do innego pokoju, no jak one się nazywają, softboxy, mikrofon, trzeba znieść laptopa i tak dalej, i tak dalej.
Scenografia? A.
No trochę jest przy tym roboty, nie będę ukrywał, że nie. O, ciekawe.
A. <laughs> Ja już myślę, o co chodzi to?
No, muszę coś robić, no. Ja bym nie mógł tak.
Ręka świerzbi.
No dokładnie.
<clears throat> Oj, oj.
Aj waj, jak to mówi Crysis, nie?
Mhm.
Tak.
Dobra. Co tutaj nam robi Kever? Kever nam robi, o, całkiem ciekawą wieżę. Wiesz co? A nie myślałem nad tym, żeby je lekko zaokrąglić tej wieży?
Mhm.
Czy wolisz nie?
W sensie?
Nie wiem, ja to na spontane buduję, więc...
Znaczy wiesz co, zaokrąglenie mam na myśli, bo całkiem ładnie się zaokrągla w ten sposób.
Mhm.
Tak. Oj, przepraszam, zepsułem. Już naprawiam.
Dobra, dobra.
I ja sobie to tak robię, o.
A może... W sensie mógłbyś stać w tych rogach właśnie tak.
Bo to... No, bo to zawsze dodaje trochę takiego smaczku, nie?
Mhm.
No to ci to zrobię. Jeżeli tak masz ochotę, to tak ci zrobię.
Okej.
Aha, do samej góry chcesz to dociągnąć? No dobra.
Tak już. Jeszcze jeden, dobra.
No dobra.
Sobie teraz... Slab, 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 slab.
Stone slab. <laughs> Ham, ham, ham.
Stone bricks.
Stone slab, stone bricks, jeden stone. O kurna, coś zniszczyłem, tylko jeszcze nie wiem co.
To się okaże.
Naprawi. Sprytny chłopak jest.
To się wyklepie.
No dokładnie. Będzie pan zadowolony. Moje ulubione hasło w ogóle. Niemiec płakał, jak oddawał.
Ile będzie kosztować?
Dogadamy się. Dogadamy się i będzie pan zadowolony. To są po prostu moje dwa najukochańsze hasełka i jak tylko słyszę od kogoś coś takiego, to od razu rezygnuję z usługi. Dziękuję.
<laughs>
Wiadomo, czego do ciebie nie mówić.
Tu.
No i dobra. Ja mam taką propozycję, Kewer, żebyś włączył trójkę.
Mhm.
Bo Dudi tu już kończy.
Spokojnie.
Czemu trójkę?
No bo jedzie na razie na dwójce, bo nie mogę powiedzieć, że na jedynce, bo to byłoby...
<laughs>
Aż tak wolno nie robi, ale...
Dobra, muszę zacząć dach budować szybko.
To mogę ci pomóc z dachem, jeżeli masz ochotę.
Trochę
Chociaż nie, spokojnie, bo akurat Dudi też jest na etapie, gdzie zaczyna robić dach. <laughs>
mi się tu ręce trzęsą, to jest trudne.
Spokojnie. Spokojnie, Andrzeju, nie denerwuj się.
No prawie, że Andrzej.
<laughs> To dobra.
Nazwisko pasuje.
Ti, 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 ti. A ja latam jak poparzony. Proponowali, żebym też budował, ale nie. Ja nie chcę tutaj budować. Ja uważam, że
Dekorować może.
tutaj mogę, że jedyne co, to będę pomagał.
Może wydekorować już jak coś.
Co trzeba? Co?
Może wydekorować już jak coś.
Czemu wydekorować?
No na przykład wnętrze jakieś nie jest niedokończone, coś tam.
Chyba nie rozumiem.
Wnętrze udekorować.
Chodź.
No to będziesz dekorował, no.
<laughs> Oj, ja dekorować nie umiem.
Czy...
<laughs>
Aha, no dobra, no to może ktoś po tobie udekoruje, no wiesz. Zawsze to... Tego, nie?
Chcesz mi pomóc, to pomóż mi w dachu, tak?
No właśnie to robię.
Aha, spoko.
Oj, komuś zapierdział mikrofon.
No,
Oj, znowu zapierdział.
to nie mi.
To nie mi.
On to nie mi, to nie ja, to nie ja, to on. To ten drugi.
<laughs> Jak zawsze na mnie.
Tak.
Cyk, cyk, cyk. Cyk. Dobra, to ja tutaj już końcówki też walę. Walę te końcówki. Cyk. Czyżbyś tu robił kolejną warstwę już nad tym? Nie, stawiasz ją na tym. Okej. Czyli podwyższenie dachu. Okidoki. Czyli tutaj nie. Alright. I tutaj mamy kolejną warstwę w ten sposób. No, znam skądś ten styl budowania dachu. Tylko nie mogę sobie skojarzyć, skąd go znam.
No ciekawe od kogo. Na pewno Crysis to robił, na pewno.
Tak. Znaczy Crysis też tak buduje, ale to jest inna sprawa, ale ja go trochę bardziej rozpowszechniłem.
No. Ty chyba szybciej.
<laughs>
No, możliwe.
YouTube czyni cuda.
No przecież Crysis też jest youtuberem.
Wiem, wiem. <laughs> A się mówię.
O, Enderman, owieczka i cała ekipa przyszła was podziwiać.
O, spoko.
Wiadomo.
Wiadomka, nie?
Mhm.
No dobra, co my tutaj mamy? A, no czyli zupełnie standardowy mój dach.
A może to jest mój dach, skąd wiesz?
No, no, no. <laughs>
Oj, oj.
To jest proste, proste jest. Wel.
Dobra, ja sobie tylko dokończę, żeby sprawdzić, gdzie on się kończy. Przypuszczalnie będziesz chciał teraz robić w ten sposób.
Możliwe. Chciałem.
Dobra. Dobra. Okej, zrobiłem ci gdzieś tam ten, to musisz sobie teraz dokończyć to.
Dobra, tylko tu dokończę ścianę jedną.
Wow.
Zrobię witraż.
A, ty tutaj też budujesz dom teraz ten?
Robię dach.
Wow, ten to buduje dopiero dziwny dach.
No, to jest obramówka.
No ale widzę takie powysuwane jakieś cudeńka.
Bo to takie jest ładne, mi się podoba.
W ogóle ciasno tu się zaczyna robić w tej wiosce, ale zaczyna się robić jak wioska. Ciekawe, czy ktoś przyjdzie, bo ja wam cały czas poddaję pomysły, nie wiem, czy wy słyszycie.
No.
Ciekawe, nie wam akurat, tylko mówię kolejnym, którzy przychodzą tutaj, tak?
Brama.
Ciekawe, czy ktoś zrobi na przykład uliczki między domkami, albo zrobi mur wokół działki, albo na przykład zrobi bramę wejściową. No, dużo jest pomysłów. Jeszcze młyna nie mamy.
A moment to można łatwo chyba zbudować, a chociaż ja nie umiem.
Wcześniej.
No ja tam całkiem nie najgorzej akurat młyny mi wychodzą. Tu się muszę pochwalić.
Skromnie mówiąc.
No nie, no ten młyn na spawnie to jest w 100% moja robota.
Aj, aj, aj.
Mhm.
Wczoraj była nawet wojna chyba na czacie, że ktoś się kłócił, że to ty zrobiłeś, a ktoś inny mówił tutaj na serwerze, że to Crysis zrobił.
Crysis wybudował cały zamek. Całe. Ja się nie dotykałem zamku praktycznie. No gdzieś tam...
Jeszcze by zepsuł.
A on to budował na tej swojej serii, nie?
Tak. <clears throat> Ale wioska jest znowu mojego autorstwa. Oczywiście gdzieś tam jakieś lekkie, delikatne poprawki z jednej i z drugiej strony były, ale nie. Generalnie wioskę wybudowałem ja, a calusieńki zamek wybudował Crysis.
Mhm.
Wiecie, ja się po prostu zajmowałem wieśniakami i pospólstwem, a tutaj Crysis szlachtą i tak dalej, nie?
<laughs>
Oj, oj, oj.
Chociaż jeżeli miałbym żyć w tamtych czasach, to zdecydowanie bardziej wolałbym żyć w pospólstwie. Nie no, ładny ten...
A to czemu?
Proszę?
A to czemu?
Wiesz co? Zawsze mi imponowało tak proste życie. Ja generalnie zawsze mi się podobało życie na wsi i tak dalej, i tak dalej, bez... Nawet w tamtych czasach w pewnym sensie u tej lordowskich mości i tym podobne był jakiś wyścig. Ludzie się ścigali, kto będzie miał więcej władzy, kto będzie miał więcej pieniędzy i tym podobne. A to...
Ale nie w takim stopniu jak teraz.
No nie w takim stopniu jak teraz, zdecydowanie, ale no... A w tamtych czasach ci wieśniacy żyli sobie skromnie, spokojnie, robili codziennie to, co do nich należy, każdy wiedział, co trzeba zrobić.
Mhm.
Piękne, spokojne życie. A tu w ogóle widzieliście, jakie fajne przejście jest przez tą górę?
No gdzie?
No nieważne, nieważne.
O.
Róbcie swoje. <laughs>
<laughs>
Nie ma tak jak poganiać.
Właśnie.
No wiecie, odcinek trwa już 20 minut, ale spokojnie. Dokończcie sobie, bo widzę, że jesteście jeszcze w lekkim polu. Ale nie musicie się aż tak bardzo spieszyć.
Tak.
Jakbyśmy dociągnęli do pół godziny, to też się nic nie stanie. A ten domek w ogóle nie wiem, kto go robił, ale to jest po prostu majstersztyk jak dla mnie.
No.
Aż sprawdzę sobie, kto go robił, wiecie? To jest Dexty525. Majstersztyk. Ten taki chudziutki domek, nie?
Chyba.
Kojarzycie?
Mhm. Tutaj obok mnie, tak?
No.
Zarąbisty.
Jest przepiękny jest ten domek.
No ładny jest, ładny. Mhm.
Taki into the face wszystkim, którzy mówią, że trzeba mieć naprawdę dużo miejsca, żeby coś fajnego wybudować.
<laughs>
No to zobaczcie, na jakiej on niewielkiej powierzchni wybudował arcydzieło, jak dla mnie.
Super.
No.
Ja to nawet tam do 1/3 tego poziomu budowania nie dosięgam.
Wystarczy pomysł. Bez przesady.
Tak, to no ale właśnie to wiesz, no pomysł jest zawsze najtrudniejszy, to jest ten największy problem, nie?
No. Jak się na przykład buduje kościół bez pomysłu.
Nie no, twój kościółek jest całkiem, całkiem.
Pierwszy raz buduję kościół ogólnie w Minecrafcie. Zawsze chciałem, nigdy nie znalazłem jakiegoś pomysłu, nie miałem.
Ja jeszcze nigdy kościoła nie budowałem.
O nie, no
<laughs>
To też...
ja budowałem na tym, na Minecraft klasycznie.
Starożytnej? A.
A właśnie, to była moja ulubiona seria u ciebie na kanale.
Ta?
No. Ja nigdy tak nie przepadałem aż za modami, szczerze, nie?
A co ty pytałeś, Dudi, o starożytną?
Myślałem, że na starożytni zbudowałeś ten taki, no, kościół chyba.
Na starożytnej?
No, krainie. Czekaj, ty byłeś wtedy, czy nie?
No byłem na starożytnej krainie, ale ja tam kościół budowałem jakiś?
Był.
Nie, ja tam tylko domek budowałem.
Nie wiem właśnie. Myślałem właśnie, że tam coś wybudowałeś takiego.
Jezu, ja już zapomniałem w ogóle, że starożytna kraina istniała. To jaki to był fajny serwer. Jak to dawno temu było.
Mhm. Ups.
Dach się kończy.
Dobrze robię, Dudi, w ogóle?
No dobrze, bo to już szkielet jest zrobiony dobrze chyba. Dobrze.
No, ja tylko, ja wiesz, ja nie wiem, czy bo się wziąłem za ten twój dach, ale może masz jakąś inną wizję, może te dziury mają zostać, no ja nie wiem.
<laughs>
Może lubisz mieć darmowe ogrzewanie w lecie albo coś.
I tak by było zimno. <laughs> Zawsze można podpalić dom.
No jak ja w tym, w Autofridge'u.
<laughs> To było niezłe trolle.
No. Slap.
Znaczy, generalnie trochę krótki był, ale już nie miałem jak go dłużej przeciągnąć. Ale stwierdziłem, że taka incepcja, gdzie Dżingis naprawdę nic nie wiedział, że jest trollowany, a myśmy to Znaczy, w ogóle wam się przyznam, że pierwszy mój pomysł był taki, żebyśmy z Dżingisem strollowali Crysisa.
No.
I tyle. To miał być koniec. Właśnie w ten sposób, że spaliliśmy domek i czy tam ktoś nam spalił i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm.
Ale potem stwierdziłem, że Crysis przecież nie da się na to nabrać. Na zasadzie, no tak szybko nie wejdzie na serwer i tak dalej, i tak dalej, że to będzie ten, że to będzie lipa. Więc stwierdziłem, że napiszę do Crysisa, słuchaj, trolujemy Dżingisa w ten sposób, bo chciałem strollować ciebie. No i wyszła taka incepcja, że szok, ale no ja się strasznie uśmiałem przy tym, jak to robiłem.
No to było bardzo fajny pomysł.
Ja tak samo.
Ach.
Strasznie bykowe.
O, no dobra, chyba skończyliście tak gdzieś to główne.
Mhm. Ja tylko tutaj w środku już coś robię. Bo chciałem zrobić dzwon, ale jak widzę, jaką mam powierzchnię do budowania tutaj,
No dobra, no. A bez problemu tutaj można zrobić dzwon przecież.
<laughs>
W tym momencie muszę, zaraz wracam.
Okej. Ale możesz na przykład dzwon zrobić z czegoś innego.
to jak ja
Oj, oj, ale mi tu czaska. No mów, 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 przepraszam, bo ci przerywam.
dzwonu nigdy nie budowałem, więc nie wiem.
No dobra, spróbujemy zrobić dzwon.
Mhm. O.
O ile mi się uda.
Jak tu zrobić ambony? Albo coś tego typu. Enchant.
Dobrze.
O.
Coś miałem zrobić, nie wiem co. A, miałem dach dokończyć.
No, gdzieś tam powiedzmy, że wygląda to trochę jak dzwon nawet, no.
Zaraz zobaczę.
<laughs> Ktoś mógłby pomylić z dzwonem kiedyś.
Aha.
<laughs> Ale chamsko.
Ale to ja go buduję.
A.
Właśnie.
<laughs> Oj tam.
Ledger.
No dobra, jest jak jest. O, całkiem ładnie.
Wow.
Ale nie, wiesz co, wieśniaków to tutaj nie stawiaj, bo to tutaj i tak będą mieli dostęp wszyscy, także nie ma sensu tu stawiania wieśniaków, wiesz?
Dobra. Chciałem kapłana jako księdza dać, ale...
Dobra. Słuchajcie, wystarczy myślę na tą chwilę w tym odcinku, także dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i trzymajcie się! Cześć!
Cześć.
Siemka.